Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy trochę takie dziwne czasy, że wiele takich naszych akcji przenosi się w świat online. Nie ma być może jeszcze takich możliwości, żeby spotkać się w rzeczywistości. Stąd też i nasza decyzja Ruchu Światło-Życie, naszej diecezji drohiczyńskiej, żeby spotkać się z Wami w tym świecie online. W tej rzeczywistości, takiej jak być może odbywają się w większości lekcje. Postanowiliśmy więc, aby też zaznaczyć naszą pamięć o wszystkich, którzy należą do Ruchu Światło-Życie, którzy kiedykolwiek uczestniczyli w oazach, w rekolekcjach wakacyjnych. Skierować też te słowa i ten materiał, który przygotowaliśmy, do tych, którzy zamierzają w najbliższym czasie wziąć udział w rekolekcjach wakacyjnych, bo już niebawem wakacje. Chcemy przypomnieć o swojej obecności, o tym, że pamiętamy o Was wszystkich i przygotowaliśmy materiały skierowane do y, Oazy Dzieci Bożych, Oazy Nowej Drogi i Oazy Nowego Życia. Do tych wszystkich uczestników, do tych poszczególnych, y, można powiedzieć, szczebli y, uczestniczenia w oazie w Ruchu Światło-Życie. Te materiały są przygotowane przez waszych starszych kolegów, koleżanki, przez animatorów, przez młodzież Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, przez kapłanów, którzy posługują na oazach jako moderatorzy. Te materiały będą zawierały w sobie takie trzy elementy. Widzieć, ocenić, działać. I te elementy będą dotyczyły miłości, czystości i posłuszeństwa. Niech to będzie też taka okazja do tego, żeby znaleźć czas na takie ćwiczenie duchowe, na takie formowanie się, na takie wymaganie od siebie, choć być może yy, nie ma tych możliwości spotkań w grupach, to każdy niech indywidualnie postara się jak najowocniej przeżyć to spotkanie z Chrystusem, o którym opowiadają animatorzy, o którym opowiadają księża, przekazując właśnie ten materiał do waszych rąk, do tego, abyście z niego jak najlepiej, jak najchętniej skorzystali. Serdecznie do tego zapraszamy.
A teraz usiądźmy wygodnie i posłuchajmy, co nam animatorka Agnieszka opowie na temat miłości.
W dzisiejszym świecie słowo miłość traci na wartości. Ludzie używają go zbyt często, ignorując jego prawdziwe znaczenie. Sama miłość jest odbierana jako uczucie między osobami, a nie, tak jak być powinno, postawa bezgranicznego oddania się. Często mówimy do naszych przyjaciół, że ich kochamy, ale czy rzeczywiście zrobilibyśmy dla nich wszystko? Jeśli rzeczywiście kogoś kochamy, zawsze chcemy dla tej osoby jak najlepiej, niezależnie czy się pokłóciliśmy, czy nie widzieliśmy się od miesiąca. Zawsze pragniemy jej szczęścia.
A teraz ksiądz Patryk Nagórny wyjaśni nam, czym różni się miłość od uczucia. Posłuchajcie uważnie.
Wiele razy zdarza nam się mówić takie słowa: kocham jeść frytki, kocham swojego psa albo kocham swojego kota. I zadajmy sobie pytanie, czy faktycznie możemy kochać frytki, kochać psa lub kota. I kiedy popatrzymy na to w taki sposób bardziej po Bożemu, to nie. Możemy kochać tylko drugiego człowieka. Możemy lubić frytki, jeść, możemy lubić naszego psa, kota, chomika, ale kiedy mówimy o miłości, to miłość odnosi się tylko do drugiego człowieka. My możemy kochać tylko drugiego człowieka, który jest obok nas. I święty Paweł w trzynastym rozdziale listu do Koryntian mówi piękne słowa o miłości i pokazuje, czym faktycznie ta miłość jest. Miłość cierpliwa jest łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, swego nie szuka, nie pamięta złego, nie unosi się gniewem. I co jest najważniejsze, miłość nigdy nie ustaje. To nie jest uczucie, które dzisiaj jest, a jutro go nie ma, bo my możemy być dzisiaj radośni, a jutro już nie, to się bardzo szybko zmienia. Możemy być zdenerwowani, a za parę minut już radośni i całkowicie spokojni. To jest uczucie, a miłość ma trwać cały czas. Miłość nie ustaje, jak mówi święty Paweł. To jest pewien stan, w którym my jako ludzie żyjemy, w którym też się poruszamy i którym też w swoim życiu w jakiś sposób funkcjonujemy. Święty Jan mówi, Bóg jest miłością, kto trwa w miłości, trwa w Bogu. Więc całe nasze życie ma być pokazywaniem drugiemu człowiekowi naszej miłości. I nie musimy zapewniać go cały czas słowami kocham cię, ale to nasze codzienne życie, nasze uczynki mogą świadczyć o miłości. Nie będzie dobrze kochał drugiego człowieka ten, kto nie kocha Pana Boga. I ten, kto nie kocha drugiego człowieka, nie będzie kochał Pana Boga.
Hm. No to co mam robić?
Bo my naszą miłość do Pana Boga pokazujemy codziennym życiem, tym, Że potrafimy pomóc drugiemu człowiekowi, mamie, tacie, przy sprzątaniu, przy gotowaniu, czy gdzieś tam w garażu, koledze, koleżance, kiedy prosi nas o pomoc przy odrabianiu lekcji, babci, dziadkowi, kiedy robimy im zakupy w tym trudnym czasie pandemii, to jest właśnie coś, co wypływa z miłości. Chcemy być dla kogoś życzliwi, chcemy być dla kogoś wyrozumiali, przychodzimy, uśmiechamy się. To jest życie miłością. To jest to, co faktycznie mówi nam Pismo Święte o miłości, że nie musimy zapewniać kogoś, że go kochamy, ale nasze codzienne życie, nasze uczynki mają to pokazywać. A Pan Bóg w tym wszystkim nam pomaga, bo nie zostawia nas samych. Miłość zawsze jest darem. Skoro Bóg jest miłością, to kiedy my czynimy czyny miłości, to zawsze się modlimy. Staje się to nasza modlitwa, nasze codzienne życie, które będzie nas doprowadzać do Pana Boga. Pan Bóg nam pomaga, Pan Bóg nam towarzyszy w tym wszystkim i kiedy my z drugim człowiekiem żyjemy, to Pan Bóg jest z nami. Miłość nie jest jakimś tam uczuciem, które mija, ale to jest nasz codzienny styl życia.
A teraz posłuchajcie Natalii i księdza Bartka Ojdany, co nam powiedzą o czystości, a ja tu w międzyczasie dokończę sprzątanie.
Czystość to postawa wobec Boga, ludzi, ale też samego siebie. Odbywa się ona na każdej płaszczyźnie naszego życia. Czystość to nie tylko brak złych czynów, ale też piękne zamiary, pragnienia i intencje. Czysty to słowo często i w wielu konfiguracjach występuje w Piśmie Świętym. Używa się go, żeby określić czystość fizyczną. Na przykład wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. Ale też czystości moralnej, religijnej. Na przykład z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, czyny nierządne, kradzieże, fałszywe świadectwa, przekleństwa. To właśnie czyni człowieka nieczystym. Bóg w swojej wielkiej miłości do człowieka daje mu najcenniejszy z możliwych darów, samego siebie, na wieczność. Wystarczy, że będziesz mieć czyste serce. Tylko tyle. Czy chcemy sprostać temu zadaniu? Wielkość nagrody naprawdę zachęca do wysiłku.
O! Szczęść Boże! Mówiąc o czystości, warto jest posłużyć się śniegiem. To jest śnieg. Ładny, biały, czysty śnieg. To jest też śnieg. Troszkę brudniejszy śnieg. Co by się stało, gdyby ten cały śnieg wokoło był taki właśnie nieczysty, brudny? Myślę, że by było dość smutno. Na szczęście o to nikt z nas się nie martwi, bo nasz śnieg jest czysty. Niestety, nie tylko śnieg się brudzi. Brudzimy też w domu, w szkole, w samochodzie. Tam, gdzie jesteśmy, tam często brudzimy. Tacy jesteśmy. Niestety, często brudzimy samych siebie. Po prostu poprzez grzech. I to jest brud znacznie trudniejszy od tego, który jest wokół nas, ten brud fizyczny w domu, w szkole czy w samochodzie. Brud, który jest w nas, czyli grzech, jakby owszem, też da się go zmyć. Jednak często mamy trudności, aby ten brud, tą nieczystość w nas po prostu dostrzec. To, że coś jest brudne albo nie, widzi każdy z nas. Który jest czysty? Ten. No właśnie. A jak poznać, czy ja jestem czysty albo nieczysty? Czy mam grzech albo go nie mam? Oto jest pytanie. Nieczysty to znaczy brudny. I w sumie więcej nie trzeba nic wyjaśniać. A brudzi się w ten sposób każdy z nas, bo każdy z nas ma grzechy. Kościół o tym wie, Pan Bóg o tym wie, dlatego też dał nam sakramenty. Wśród nich jest sakrament świętej spowiedzi. To ten sakrament, który nam pozwala się oczyścić, stawać się czystymi, czyli bez grzechu. Ale zanim z tego sakramentu skorzystamy, musimy najpierw nasze grzechy poznać. Poznajemy je na mszy świętej poprzez Boże Słowo, poprzez kazania, homilie, gdzie poprzez kapłana Bóg nas chce poruszyć i nam nasze błędy pokazać. Możemy nasze słabości poznać podczas modlitwy, adoracji, gdzie w ciszy do każdego z nas Pan Bóg przemawia i pokazuje nam: zmień to, zmień tamto i jeszcze tamto. Ale mamy też szczególny dar Kościoła, który pozwala nam dostrzec nasze słabości, dostrzec to, czy jestem czysty albo nieczysty.
Tym szczególnym darem Kościoła, który nam pozwala dobrze ocenić, czy jestem czysty albo nieczysty, jest rachunek sumienia. A więc kilka pytań, które mają do mnie trafić i mają pomóc mi dostrzec, co zrobiłem źle, a co zrobiłem dobrze. Rachunek sumienia. Każdy z Was, do tego zachęcam, aby odnalazł w modlitewniku albo po prostu w internecie rachunek sumienia. I niech każdy z Was z tego rachunku skorzysta. Dzięki temu poznamy swoje słabości, grzechy, dobrze ocenimy moje zachowanie, zobaczymy, czy jestem czysty albo nieczysty. Jeśli tak się stanie, poznam swoje słabości, skorzystam z łaski świętej spowiedzi, będę czysty jak ten śnieg. I tego Wam życzę.
To jeszcze nie koniec. Posłuchajcie teraz, co nam powie Piotrek, o czym nam będzie opowiadał, a później, co na to wszystko ksiądz Grzegorz Zasłonka.
Cześć, jestem Piotrek i chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, jak ja rozumiem słowo posłuszeństwo. A więc ogólnie ciężko jest być nam posłusznymi tak na co dzień, tak mi się wydaje. A trzeba sobie uświadomić, jak to jest ważne. Ja często, jak sobie pomyślę, co by było ze mną, gdybym nie był na przykład posłuszny swoim rodzicom, no to myślę sobie, że byłbym na pewno całkiem w innej sytuacji życiowej niż jest teraz i na pewno byłaby dużo gorsza. Takie osoby, dla których mamy być posłuszni, zazwyczaj chcą dla nas dobrze i mają też dużo więcej doświadczenia takiego życiowego od nas. I tak samo jak powinniśmy być posłuszni właśnie takim osobom w naszym życiu, które chcą dla nas dobrze, tak samo równie dobrze chce dla nas Bóg. I no, musimy być posłuszni Bogu, żeby trafić do nieba, tak? Dlatego też, no ja posłuszeństwo rozumiem w taki sposób, że to jest taki sposób do dotarcia do nieba i też jest to sposób na to, żeby mieć lepsze życie, zdecydowanie. I powinniśmy się starać jak najczęściej być posłuszni <clears throat> dla ludzi mądrzejszych od nas, jak i dla Boga. To wszystko na razie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ksiądz Grzegorz Zasłonka. Dzisiaj porozmawiamy sobie, spróbujemy sobie wyjaśnić, co to jest posłuszeństwo. Według naukowej definicji posłuszeństwo jest to forma społecznego wpływu, w której osoba podporządkowuje się wyraźnym wskazaniom czy poleceniom od osoby obdarzonej władzą czy autorytetem. A więc, jak też to zaznaczył Piotrek, w posłuszeństwie mamy dwa, dwie płaszczyzny.
Najpierw tą pierwszą płaszczyzną, bardziej tak może nam bliższą, jest to płaszczyzna ludzka. A więc jestem posłuszny komu? Rodzicom, starszemu rodzeństwu, dziadkom, w szkole wychowawcom, nauczycielom, katechetom, w kościele osobom duchownym, animatorom, a więc tym osobom, które są odpowiedzialne za moje wykształcenie, za moje życie, zdrowie, które w jakiś sposób troszczą się o to, żebym się rozwijał, żebym zdobywał wiedzę, żebym pomnażał miłość. Z drugiej strony też jest ta płaszczyzna między człowiekiem i Bogiem, bo to Bóg nas odwiecznie umiłował i dał nam przykazania, dał nam wolną wolę, żebyśmy mogli odpowiedzieć na Jego miłość swoją miłością. I też to posłuszeństwo przejawia się w tym, że idziemy drogą Bożych przykazań, dziesięciu Bożych przykazań, które są nam taką pomocą, takimi drogowskazami, które ukierunkowują nas na świętość, na niebo. Bo wszystko, co robimy, czym żyjemy, ma nas doprowadzić do celu ostatecznego, do świętości, do Boga, który jest w niebie. Jeżeli przyjrzymy się, zobaczymy, że to wszystko jest łatwe w teorii. Bo łatwo mówić o tym, łatwo wyrażać pewne opinie, gorzej, gdy przyjdzie do konkretnych sytuacji, kiedy muszę właśnie wyrazić to posłuszeństwo względem drugiej osoby, brata, taty, mamy, czy właśnie nauczyciela, czy animatora na przykład. Piotrek zaznaczył, że tym, co konstytuuje, a więc jest taką podwaliną posłuszeństwa, jest miłość. Osoba, która jest za nas odpowiedzialna, chce naszego szczęścia, chce naszego y, zbawienia, więc musimy to brać pod uwagę, kiedy y, w jakiś sposób y, jesteśmy posłuszni. Taka sytuacja z mojego dzieciństwa i także pewnie z wielu, wielu y, osób, które y, doświadczały okresu dorastania. Jako małe dziecko nie lubiłem myć zębów. Nie lubiłem myć zębów i rodzice przypominali, idź umyj zęby. Na pewno w wielu domach rodzice przed snem idź umyj zęby, z rana po posiłku idź umyj zęby. I rodzi się taki może taki bunt przeciwko temu, no po co myć zęby po raz kolejny, zaraz to zjemy i zaraz to samo będzie. Ale to właśnie profilaktyka ma nas uchronić przed tym, żeby później nie było ubytków, nie było bólu zęba, nie było potrzeby tych zębów usuwać, bo niektóre właśnie ubytki są już nie do odwrócenia i nasze nieposłuszeństwo może prowadzić do konkretnych zmian.
W naszym uzębieniu, ale także w perspektywie naszego życia duchowego do pewnych zmian, które będą nieodwracalne. Dlatego tak ważne jest posłuszeństwo, posłuszeństwo względem najbliższych, rodziców, dziadków, wychowawców, katechetów, księży, którzy pragną naszego szczęścia i pragną naszego zbawienia. Więc korzystajmy z tego, że mamy tych duchowych przewodników, którzy troszczą się o nasze zbawienie. Troszczmy się o nich może naszą osobistą modlitwą, to codzienną, poranną czy wieczorną. Może właśnie w tym czasie bardziej zaangażuję się, stanę się bardziej posłuszny, stanę się w jakiś sposób wymagać od siebie, żeby mniej w moim życiu było buntu, a więcej zaufania i miłości względem osób, które pragną mojego szczęścia i które prowadzą mnie do tego szczęścia najpełniejszego, do Pana Boga.
A teraz podsumujmy. Pomyślcie, co wybierzecie z podpowiedzi księdza Patryka Nagórnego, żeby miłość wcielić w życie. Yy, czy pamiętacie o tym, jak ksiądz Bartek Ojdana przypominał nam o rachunku sumienia? Żebyśmy pomyśleli, yy, co trzeba jeszcze zmienić, jakich grzechów się pozbyć, żebyśmy byli czyści, biali jak śnieg. No, chyba nie trzeba przypominać też za bardzo o tym, do czego zachęcał nas ksiądz Grzegorz Zasłonka, jak mówił o modlitwie za tych, którzy o nas się troszczą, których mamy słuchać, którzy mają być dla nas kimś bardzo ważnym, kogo chcemy w swoim życiu naśladować. O tym pamiętajmy i bierzmy się do działania. Cieszę się, że wytrwaliście do końca i że mogliście sobie przypomnieć o obecności Ruchu Światło-Życie w naszej diecezji. I już teraz Was zapraszam na kontynuację przygody spotkania z Chrystusem w czasie wakacyjnych rekolekcji. Tutaj macie podane terminy, więc sobie już zaplanujcie te wakacje, bo niebawem zapisy na rekolekcje wakacyjne ruszą. Serdecznie Was na nie zapraszam i życzę Wam wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się jak najmocniej Jezusa Chrystusa, podążając drogą Bożych przykazań i do zobaczenia na rekolekcjach wakacyjnych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.